Przed Państwem kolejny fragment balladyny Juliusza Słowackiego. Tym razem przeczytamy dla Państwa akt pierwszy, scena trzecia. Występują
Izabela Nowak, Balladyna.
Dagmara Więckowska, Alina.
Piotr Witoń, Kirkor.
Agnieszka Jop, wdowa.
Małgorzata Więckowska, Skierka.
Zaczynamy. Słuchajcie, matko. Na świat wyjechałem szukać ubogiej, cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać, czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały. A czemu oczy moje nie wybrały i nie powiodły uczucia? Dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor, to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna?
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł.
Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana, ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić, lecz którą kochać, którą tylko lubić. Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smukłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obydwie kochają.
Zapewne, że muszą kochać, tożby to dopiero. Gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały.
Któraż z was, dziewice, będzie mię więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę.
Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzysz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu, serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać?
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i z siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła.
Lecz Balladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie, świeżych malinek tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złota prostoto! Ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami rozplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie. A my w lipowym usiądziemy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Królewic znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizną do twego sianka. Proszę, do alkowy.
Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Bardzo gorąco i bardzo serdecznie dziękujemy koleżankom, pani Agnieszce i pani Ewie za nagranie i montaż tego materiału. Dziękujemy także pani dyrektor Renacie Laskowskiej za wsparcie w tym projekcie. Dziękujemy.